Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zapraszam na rozkład kart. Dziś będzie to rozkład z serii Masz wiadomość od niego, od niej. I zaraz zobaczymy, co karty chcą pokazać. Jaka podpowiedź w kontekście wiadomości od niej, od niego. Pomyśl o konkretnej osobie i zaraz zobaczymy, co ta osoba chciałaby Ci tutaj przekazać. Tarot chce Ci coś podpowiedzieć. Masz wiadomość od niej, masz wiadomość od niego. Ja zapraszam, kochani, do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania, bo to wszystko wspiera kanał, pozwala go rozwijać i robić dla Was właśnie rozkłady kart. I bardzo, bardzo dziękuję za wszelkie wsparcie z Waszej strony. Mhm. Okej. Masz wiadomość od niej, masz wiadomość od niego. Już karty nam się pojawiły. Pierwsze, niech to będzie ogólna energia. Zobaczmy jeszcze, co się pojawi w samym rozkładzie. Rycerz mieczy, świat i dziesiątka kielichów. Mhm. Jest to osoba, z którą mm, jesteś związana albo poprzez y, miejsce pracy, albo inne miejsce spotkań. W każdym razie w Trójce Pentakli pokazane jest, że znacie się i ta relacja już trwa od jakiegoś czasu. Y, znajomość może. Y, zaraz zobaczymy, o jaką relację tu chodzi. Y, może to być też, y, bo tutaj jest cesarz, tak? Y, czyli karta barana. Może to być energia Twojego obecnego partnera i mm, osoby, z którą już jesteś w relacji. Ewentualnie może to być ktoś, kto, mm, kogo znasz, kto może jest na przykład Twoim szefem albo jest trochę wyżej w hierarchii. Może być też Twoim trenerem na przykład, kimś, kto ma jakiś rodzaj, ma jakiś wpływ na Ciebie. Taki może być pozytywny, tak? Bo tu może chodzić o to, że jest to ktoś, kto, z kim na przykład realizujesz jakieś plany czy projekty, współpracujecie, współtworzycie coś, bo Trójka Pentakli jest kartą współdziałania, współpracy, tworzenia czegoś, budowania wspólnie, albo właśnie realizowania jakichś planów. Może to być też wspólna pasja, może dotyczyć to zarówno, może to być na przykład Twój trener personalny, no ktoś, kto ma bardzo pozytywny wpływ, z, z, czy jego, z jego zdaniem zawsze się liczysz, bierzesz jego zdanie czy jej zdanie pod uwagę.
Może mieć duży wpływ właśnie na Twoje decyzje. To jest osoba, której ufasz, która jest dla Ciebie pewnego rodzaju autorytetem. No i ta trójka pentakli, miejsce, w którym się spotykacie, albo to są, może być miejsce pracy, to mogą być warsztaty, to mogą, to może być siłownia, to może być każde inne miejsce, gdzie po prostu macie okazję, żeby coś wspólnie tworzyć, <clears throat> wspólnie działać. No i paź kielichów, który może być takim, może być wymowną kartą, bo widać wyraźnie, że ta osoba, no tak jakby kolokwialnie mówiąc, czuje do Ciebie miętę, tak. Paź kielichów jest ym, kartą taką właśnie trochę flirtu, ym, ochoty na to, żeby z kimś się jeszcze bliżej poznać. W końcu tutaj są kielichy, więc wchodzą w, w tutaj też ym, ym, emocje, ym, takie, taka ochota, żeby okazywać sobie ym, sympatię, no, albo uczucie. Na pewno jest tutaj docenianie drugiej osoby, trochę idealizowanie. Paź kielichów jest takim marzycielem, nosicielem dobrych wiadomości. Może ta karta mówić, że ta osoba chciałaby Ci powiedzieć, że coś do Ciebie czuje albo zaczyna czuć taką, no albo jest to energia zakochania, albo po prostu czuje, że lubi Ciebie bardziej niż innych, tak? Jest takie trochę zauroczenie w paziu kielichów i ochota na to, żeby zacieśniać więź, budować ją trochę na innych zasadach niż taka zwykła ym, y, znajomość, tak? Bardziej y, może nawet taka przyjaźń, albo y, też jak najbardziej zakochanie. No, paź kielichów prowadzi właśnie w kierunku ym, możliwości nawiązania y, relacji z, tak, z partnerem czy z partnerką poprzez właśnie kreatywność, poprzez zabawę, poprzez taniec. Ym, więc tutaj widać wyraźnie, że łączą Was jakieś aktywności y, i dzięki temu też ta Wasza znajomość się zacieśnia. No i ten paź kielichów może oznaczać uczucie, które yy, tej, dla tej osoby ma taki charakter właśnie już alchemiczny, trochę magiczny. Przy tobie czuje się dobrze, jesteś dla tej osoby kimś ważnym, jest tobą zauroczony, jesteś dla niego czy dla niej wyjątkowa.
I ten paź, on chce więcej i więcej, tak? Bo on y, też szuka partnera czy partnerki, która ma podobną pasję, podobny taki entuzjazm właśnie do tworzenia. Y, Paź kielichów bardzo idealizuje sobie y, drugą osobę. Jest tutaj taki element właśnie tego zauroczenia, może zakochania. I ta osoba wyraźnie chce, żeby ta wasza relacja może nabrała innego charakteru niż jest to na dzień dzisiejszy. Chce, żebyś zobaczyła w nim kogoś właśnie, kto ma, miałby potencjał na partnera dla ciebie. Jest w paziu kielichów wiara, że docenisz też starania tej osoby. Rodzi się tutaj przyjaźń, a ta osoba wyraźnie widzi, na, widzi potencjał na coś więcej. Na razie um, czujesz, że czuje się twoim przyjacielem. Ale czy yy, ma ochotę na coś więcej? Mamy dziesiątkę kielichów, czyli yy, dostrzegł w tobie yy, partnerkę czy, yy, do relacji takiej długoterminowej, bo dziesiątka kielichów w kontekście marzenia yy, mówi o tym, że zobaczył, że jest szansa, że na partnera do, do związku takiego właśnie rodzina, dzieci. Może właśnie ten paź mówi, że to jest dopiero plan, tak? Że ta osoba sobie zdaje sprawę z tego, że jeszcze za mało może macie doświadczeń wspólnych za sobą, ale ten, ta dziesiątka kielichów mówi, że jego plan wybiega dużo bardziej do przodu niż tylko taki plan związany z przyjaźnią. Dziesiątka kielichów to już jest marzenie o relacji, która daje poczucie spełnienia. To jest taka miłość wykuta w codzienności, ale łączy Was sympatia. Na pewno lubicie się bardzo i doceniacie siebie nawzajem. No i właśnie ta wspólna pasja, to współdziałanie, współtworzenie czegoś. A w dziesiątce kielichów to jest Ochota na to, żeby dać sobie szansę na więcej i więcej, bo w dziesiątce kielichów jest marzenie o tym, żeby zrealizować jakieś plany długoterminowe i tutaj wchodzi w grę taka pełna realizacja planów, a więc jeszcze do tej dziesiątki, czyli wręcz zobaczył w tobie partnera na całe, partnerkę na całe życie. Na pewno na dzień dzisiejszy i w marzeniach, i w planach ma taką relację, która da wam obojgu poczucie szczęścia, bo Paź kielichów jest marzycielem i on ym, no jest tutaj w, w paziu kielichów plan na miłość, co tu dużo mówić. I mamy dziewiątkę kielichów, czyli jest to zadowolony z życia singiel, osoba, która właśnie poszukuje tego dziesiątego kielicha. Swój kielich chce tobie podarować, ale marzy o twoim kielichu. Patrząc na tą dziesiątkę kielichów, mamy dziewiątkę, czyli tutaj właśnie tego marzyciela, który idealizuje sobie ciebie i to, co może między wami się wydarzyć. W dziewiątce jest pokazane, że jest to osoba, która czuje się w życiu spełniona, ma swoje pasje, ogólnie jest to zadowolony z życia singiel, tak, się, tak mówimy na tą kartę. Natomiast ta dziewiątka pokazuje, że to jest to osoba, która może właśnie w kontekście relacji ma tą nutkę samotności, bo jest to singiel, więc jest w takim może momencie swojego życia, kiedy rzeczywiście potrzebuje tego dziesiątego kielicha, czyichś uczuć i myśli o tobie w tym kontekście i patrzy właśnie na tą kartę rodziny. Na razie jest między wami bardzo fajn, fajny flow i pytanie, jak ty się ustosunkujesz do tej wiadomości, czy też widzisz taki potencjał w tej relacji, bo on czy ona, ta osoba, o której myślisz, jak najbardziej marzy o tej dziesiątce, o tym związku, który ym, jest w jej sercu no, takim marzeniem do spełnienia, tak? Bo jest y, uczucie i gotowość, żeby realizować ten plan na miłość krok po kroku. A arcykapłan ym, jak najbardziej jest to karta, która potwierdza takie mm, poważne podejście do waszej relacji. Arcykapłan pokazuje relację, która, w której fundamentem jest przyjaźń, natomiast Potrzeba jest tutaj właśnie ustabilizowania. Stabilizacja poprzez y, y, jakieś konkretne deklaracje da tem, tej osobie też takie poczucie, że jest silny fundament i rzeczywiście jest na czym budować tą, ten, ten wasz związek, tą waszą relację. Jest tutaj, ym, myślę, że ta wspólna pasja i to, że dość dobrze się znacie i jest taka sympatia, sympatyczna y, energia między wami, to ten fundament do budowania y, stałego związku jest tutaj twardy, silny i ta osoba wierzy, że rzeczywiście spotkała, czy spotkał miłość swojego życia. W arcykapłanie jest ochota na to, żeby w końcu się ustatkować, uporządkować swoje życie, zaopiekować się drugą osobą i całą tą sytuacją i relacją. I traktuję to właśnie w kategoriach z jednej strony rozwoju waszej relacji, a z drugiej strony trochę uporządkowania spraw w swoim życiu. Bo chyba jest w takim momencie swojego życia, kiedy chciałby już ym, poczuć, że ma obok siebie właśnie osobę, która ym, czuje tak samo jak on, chce tego samego, ma podobną wizję przyszłości. Ym, I w arcykapłanie jest poszukiwanie najlepszej wersji z siebie, swojej rzeczywistości, najlepszej wersji ym, dla waszej relacji. W arcykapłanie jest takie powolne trochę wspinanie się, ale jednak po drabinie do góry, czyli krok po kroku ym, do celu, tak? Do tej dziesiątki, bo w końcu dziesiątka to jest ten top, to co jest najwyżej do osiągnięcia. Widać, że ta osoba wie, czego chce i mimo, że mamy tego pazia, który nie jest taką bardzo dojrzałą energią, jest planem dopiero, tak, to jednak tutaj w sercu jest takie poczucie, że tutaj chyba działa przeznaczenie i ym, może wcześniej tego nie czułem, do innej osoby y, nigdy nie czułem y, taki, tak, y, takich emocji. Y, nigdy nie czułem się tak pewny, że właśnie tego pragnę. Y, I jest tutaj ochota na to, na takie deklaracje, które y, mogą być kluczowe do tego, żeby zalegalizować waszą relację. Y, oczywiście to są te plany, bo tutaj y, karty pokazują, że przed wami pewnego rodzaju droga, I mamy kartę śmierci, czyli jak najbardziej tej transformacji, budowania czegoś od podstaw. Ta osoba jest gotowa zostawić za sobą swoją przeszłość dla Ciebie i ruszyć w stronę budowania tej relacji krok po kroku, na tyle, na ile tutaj będziecie oboje gotowi, tak? Bo transformacja pokazuje proces, taką przemianę, budowanie czegoś poprzez y, doświadczenia, poprzez kolejne lekcje z życia, kolokwialnie mówiąc, y, a cel jest wspólny, tak? To jest takie trochę przechodzenie przez ciemny tunel y, i ten tunel co, się coraz bardziej rozjaśnia, bo wy coraz lepiej siebie poznajecie. I na końcu tego tunelu jest ten wspólny cel, zbudowanie czegoś trwałego, czegoś, co Wam obojgu przyniesie szczęście, spełnienie. I widać, że tej osobie zależy na tym, żeby wszystko zbudować w prawdzie i na jasnych zasadach. Ta relacja ma mieć silny fundament. Być może ta wasza wspólna pasja, czy wspólne zainteresowania, cokolwiek jest w tym, tej trójce pentakli, coś, może to jest coś, co was połączyło na fundamencie najpierw znajomości, może teraz przyjaźni, a za chwilę może właśnie z tego magicznie stworzy się relacja partnerska, wręcz taka yy, długoterminowa. Yy, mamy szóstkę mieczy, czyli jak najbardziej to jest yy, bardzo podobne odniesienie do karty śmierci, czyli tej transformacji i takiego budowania relacji krok po kroku. Yy, w szóstce mieczy jest decyzja, która będzie punktem zwrotnym w waszej relacji. On chce cię zaprosić na tą łódkę, czy ona chce ciebie zaprosić na tą łódź, bo ta łódź płynie w stronę nowych możliwości. To jest karta zmian na lepsze. Ona mówi często, jest, to, jest tutaj energia mobilności i takiego właśnie przemieszczania się w kierunku tego, co nowe, w tego, co lepsze, w kierunku rozwoju, spełnienia jakiegoś pragnienia, poszukiwanie dla siebie i dla ciebie, dla was wspólnej przestrzeni, bo tam za horyzontem jest słońce i są możliwości spełnienia pragnień, marzeń i realizowania jakiś, jakiegoś celu, bo ta łódka płynie w konkretnym kierunku. No, płynie do przodu, a cel jest wyznaczony, więc zaufaj i może daje się zaprosić na tą łódź, jeżeli czujesz podobnie, jeżeli rzeczywiście jest ta nuć przyjaźni, sympatii i ta wasza więź się zacieśnia, to warto da, tutaj spróbować i wypłynąć wspólnie na te spokojne wody waszego wspólnego życia. W szóstce mieczy jest dużo nadziei właśnie, że wszystko fajnie się poukłada, a tam za horyzontem właśnie czeka na Was ym, przestrzeń do spełniania y, wspólnych marzeń, tak? Szóstka mieczy ym, to jest ym, karta, która namawia do czasami spontanicznych decyzji, bo czasami warto zaakceptować takie spontaniczne fale zmian i poddać się nim, bo czasami walczymy niepotrzebnie z tymi falami. Natomiast ta szóstka mieczy radzi, żeby wypłynąć ym, i po prostu cieszyć się tym wszystkim, co najlepsze, co daje Wam ta relacja, zamiast się opierać temu, dokąd prowadzą te nieznane fale, lepiej właśnie karta namawia, zaakceptuj to, bo idzie do Ciebie zmiana, która, w, która wprowadzi w Twoje życie dużo radości i mm, poczujesz, że naprawdę te, ta woda wie, dokąd y, Ciebie ma poprowadzić. Mm, Wszechświat życzliwie tutaj mm, prowadzi Was w kierunku tej bezpiecznej przystani, a burzliwe mm, fale przeszłości za sobą zostawiacie. Tak ułożone karty pokazują, że takie najbardziej radosne doświadczenia w życiu często zdarzają się właśnie w, w dość nieoczekiwanych i, nie, i w nieplanowanych okolicznościach. Nieplanu-, może akurat jesteś w takim momencie swojego życia, że nie masz w planach wchodzenia w taką relację długoterminową. Ale te karty mówią, że ta osoba, która jest obok ciebie, ona myśli trochę inaczej. Zobaczyła, czy zobaczył w tobie właśnie taki potencjał na osobę na całe ży- na partnera, partnerkę na całe życie. Jest tutaj magia przeznaczenia. Może jesteś zaskoczona, a może za chwilę będziesz zaskoczona deklaracjami tej osoby, bo tutaj jest ten plan na miłość.
No i pytanie, czy dasz się tutaj, czy poddasz się temu prądowi przeznaczenia, bo ta osoba y, czuje, że y, właśnie Ciebie chce na tą łódź y, zaprosić. I mamy pazia buław, kolejny plan, tym razem jest tu jeszcze ogień, y, ale w paziu buław jest też y, olbrzymia radość z tego wszystkiego, co można, co może się między Wami wydarzyć. Buławy to jest ym, pomysł, ym, który pragnie być zrealizowanym. W paziu buław jest dużo ym, radości z tego, co można doświadczyć w relacji. Paź buław jest zabawny, jest otwarty, jest y, gotowy do próbowania nowych rzeczy. I może ta karta też podpowiadać, że właśnie wasz związek rozwinie się i zakwitnie dzięki właśnie tej wspólnej zabawie czy wspólnej pasji. Bo Paź buław podkreśla, że ten związek właśnie będzie rozwijał się, żeby ten związek fajnie się rozwinął i żebyście popłynęli rzeczywiście w dobrą stronę, będziecie potrzebowali właśnie takiego wspólnego punktu zaczepienia. Wspólne przyjemności, zabawa, czy przygody, czy podróże, czy pasja. Będą Wam towarzyszyć w rozwoju tej relacji też Wasi przyjaciele. Jest tutaj w paziu buław ochota na to, żeby właśnie prowadzić aktywne życie towarzyskie. Może ta osoba właśnie jest z Twojego kręgu znajomych. Czuje się Twoim przyjacielem, ale w planach wyraźnie widać, że chciałby być kimś więcej niż tylko przyjacielem dla Ciebie. Więc ten paź ma potencjał, żeby Cię zainspirować, może swoim poczuciem humoru. Może się ten paź okazać naprawdę osobą, która bardzo pozytywnie wpłynie też na Ciebie, na Twój stan ducha, bo poczujesz się właśnie przy tej osobie wyluzowana, szczęśliwa. Ten czas spędzony z tą osobą będzie dla Ciebie radosny, bo jest to osoba zabawna, sympatyczna, czarująca i właśnie tym najbardziej Cię do siebie przyciągnie.
Jest potencjał na to, żeby rzeczywiście coś więcej niż tylko przyjaźń między wami się zacieśniła ta więź, tak? Coś więcej niż tylko więź przyjaźni. Na pewno ta osoba o tym myśli. Czy to się uda? Czas pokaże, bo to są tutaj dopiero plany. Natomiast no, wizja jest bardzo długoterminowa. Bardzo szeroko ta osoba ym, patrzy na waszą relację i na to, co mogłoby się między wami wydarzyć. I mamy ósemkę buław, czyli mm, spodziewaj się tutaj szybkich wiadomości od tej osoby. To mogą być y, właśnie, w ósemce buław czas przyspiesza i tutaj możesz otrzymać serię różnych wiadomości, zaproszeń. Wszystko, co sprawi, że, ta, że coraz więcej czasu będziecie wspólnie spędzać. I w ósemce buław mamy pokazaną taką ekscytującą, szybko rozwijającą się relację. Ta osoba, o której myślisz, sama w sobie jest inspirująca i ciągle mm, może zapewnia już tobie różne ekscytujące doświadczenia. Na pewno się bardzo stara. Więc tutaj w ósemce, ósemka buław mówi do ciebie, spodziewaj się y, kolejnych takich angażujących rozmów, y, wspólnych y, zainteresowań, jakichś nowych pomysłów. Y, I że tutaj ten czas rzeczywiście będzie coraz bardziej przyspieszał. Po prostu pojawienie się ósemki buław oznacza taką intensywną komunikację. I ta osoba po prostu coraz bardziej będzie chciała się angażować w waszą relację i liczy na to, że też podejmiesz wyzwanie, bo te pla- ten plan można zrealizować, plan na miłość można zrealizować tylko w relacji z drugą osobą. Do tanga trzeba dwojga. Pytanie, czy rzeczywiście masz w sobie taką gotowość i też widzisz w tej osobie potencjał na partnera dla ciebie. W każdym razie w ósemce buław jest takie pragnienie ciągłego ruchu, rozwoju, wyrażania siebie, yy, angażowania drugiej osoby w swoje życie, wspólne podejmowanie działań. Wszystko w takich energiach ekscytacji i mm, zauroczenia drugą osobą.
Na pewno ta osoba zrobi wszystko, żeby, co tylko się da, żeby się udało zrealizować ten plan, który pokazał się w dwóch paziach. I ten ogień i to przyciąganie, które czuję do Ciebie, po prostu pędzi w Twoją stronę, bo wyraźnie widać, że ta energia popycha tą osobę, o której myślisz, w Twoją stronę, a Waszą relację chce popchnąć do przodu. Więc pokazało się dla Ciebie wiadomość, że masz obok siebie osobę, która chciałaby zacieśniać więź, na bazie przyjaźni zbudować związek długoterminowy, ma konkretne plany, a o tych swoich planach będzie Cię tutaj skutecznie informować. W ósemce buław czas przyspiesza, a te wiadomości przyjdą do Ciebie szybciej, niż się nawet tego spodziewasz. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Czytanie było ogólne. Jeżeli potrzebujesz prywatnego czytania, zapraszam na kontakt mailowy, napisz swoje pytanie. Zrobię dla Ciebie prywatny rozkład kart. W formie filmiku wyślę na Twojego maila. Dzisiaj, kochani, dla Was wszystkich wysyłam moc pozytywnej energii, bo zawsze się przydaje. I do usłyszenia.